Ok, jak już stworzyliśmy naszą grafikę, to teraz ją zaanimujmy. Powiedzmy, że chcemy, aby ten tekst wjechał z boku oraz się pojawiał, czyli jego przeźroczystość malała. To wszystko zachodzi w zakładce Effects Control. Animacja to jest nic innego jak zmiana parametrów w czasie. Te stopery obok parametrów oznaczają, że dany parametr może być zmieniany w czasie. Jeśli chodzi o time remapping, o tym wspomnę w osobnym odcinku. Na razie zajmijmy się tymi parametrami. W tym momencie, gdy naciśniemy ten stoper, na naszej osi czasu pojawi się punkt. Jest to keyframe. Ta oś czasu odpowiada dokładnie temu kawałku, jakim jest ten klip. Czyli widzicie, przesuwając tutaj mój indykator, on się przesuwa także tutaj. Tu jest początek klipu, a tu będzie koniec klipu. Tylko musicie pamiętać, że ostatnia klatka tutaj to jest pierwsza klatka tego klipu. W tym momencie jest to któraś tam z kolei klatka, ale zobaczcie, jak dojedziecie tu do końca, automatycznie przeskakuje Wam na kolejny klip. Jakbym teraz dojechał do końca, przeskoczy nam na koniec kolejnego klipu, więc należy na to zwracać uwagę. Do tego jest bardzo przydatny skrót klawiszowy, który polega na wciśnięciu Shiftu, FN i strzałki lewo-prawo. FN oczywiście na laptopie, na PC bez FN. Czyli w tym momencie jak wcisnę Shift FN, strzałka w lewo, przeskakuje mi na pierwszą klatkę klipu. Zobaczcie ten indykator też tutaj i tutaj. I przeskakuje mi na koniec. Oczywiście przejeżdżając myszką też możemy trafić w ten punkt, ale jest bardzo łatwo go przeskoczyć i wtedy automatycznie łapie nam kolejny filmik i przeskakuje na sam koniec jego, więc o wiele wygodniej jest skrótami klawiszowymi skakać. Ale dobrze, tutaj już postawiliśmy nasz keyframe. On oznacza, że w tym momencie wartość pozycji ma mieć dokładnie taką wartość. Z racji tego, że na naszej osi czasu jest tylko jeden ten punkt, więc nic się nie zmienia. Weźmy teraz, przejdźmy na początek naszej osi czasu i stwórzmy za pomocą tego przycisku kolejny keyframe. W tym momencie mamy dwa keyframe'y, ale obydwa są o tej samej wartości, więc nic się nie stanie. Więc weźmy ten pierwszy i zmieńmy pozycję, żeby była tutaj. Czyli w tym momencie zachodzi tak zwana interpolacja, czyli między tymi dwoma punktami zmienia się jednostajnie, czyli liniowo ta pozycja. Czyli zobaczcie, co się tutaj dzieje, gdy puszczę odtwarzanie.
Nasz napis wyłania się za ścianki jakby. Jeśli chcielibyśmy przyspieszyć to, to nic innego, tylko zmieniamy pozycję tego keyframe'a. Oznacza to, że ta zmiana w czasie zajdzie o wiele szybciej. Zobaczcie teraz. Zwracajcie uwagę też, który klip macie zaznaczony. Bardzo często i mi, i innym zdarza się, na przykład wertując klipy, że myślicie, że operujecie na tym, a tak naprawdę wskoczył wam ten i zaczniecie coś tutaj pozycję zmieniać, dlatego i nagle zobaczycie, że ten zmieniacie. Więc musicie zwracać uwagę, który klip macie wybrany. Więc w tym momencie przechodzę tutaj, robię jeszcze raz keyframe, czyli tutaj wartość się zmienia, tu będzie wartość stała. Przesunę jeszcze trochę dalej i skaczę do ostatniej klatki w tym klipie i znowu chowam. Czyli w tym momencie wygląda to tak. I się chowa. Dobrze, ale jeszcze możemy dodać do tego drugi parametr, czyli przejrzystość. Czyli tworzymy tutaj keyframe, zmieniamy go na 0%, przesuwamy nasz indykator tutaj. Można tworzyć nowy keyframe albo wystarczy po prostu wpisać nową wartość, która jest inna niż ta i pojawi się keyframe. Przechodzimy tutaj, zostawiamy ten, żeby wartość była stała. Przeskakujemy tutaj i ustawiamy 0. I teraz dzieje się coś takiego. Pojawia się i znika jednocześnie zanikając. Weźmy teraz kolejny przykład. Mamy klienta, który ma do sprzedania powiedzmy ten dom tutaj. I na sam początek chcę, żeby było ujęcie z drona pokazujące osiedle, ale jednocześnie była strzałka, która przez całość długość lotu i zmianę tego ujęcia wskazywała ten dom, bo jak widzicie, ujęcie się zmienia, więc jakbym pokazał tu strzałkę, to by nagle, no to by się nie ruszała i by pokazywała co chwilę co innego. Więc pokażę Wam, jak zrobić, żeby strzałka podążała za domem. Najpierw stworzymy strzałkę za pomocą pen toola, czyli wybieramy pen toola i rysujemy tu. Na razie tak. Teraz trochę to poprawmy, żeby ta strzałka była prosta i rozpoczynała się tutaj. Za pomocą tego suwaka zmieńmy jej trochę opacity. Rozsuńmy tą grafikę, żeby była przez całą długość. Teraz mamy naszą grafikę. Robimy keyframe na position i sprawdzamy, dokąd podąża ten dom.
Czyli widzimy, że to jest ten dom. Przechodzimy do ostatniej klatki. Możemy na przykład kliknąć tutaj position i wtedy możemy ręcznie przesunąć klatkę. Widzicie tą kreskę? Ta kreska oznacza właśnie, że po takiej linii będzie się zmieniała nasza grafika. Ona jest tutaj z racji tego, że wskazuje nam środek naszej warstwy, bo nasza warstwa, jak widzicie, ze strzałką jest taka, więc a tutaj był wtedy jej środek i teraz będzie tutaj jej środek, więc zobaczcie teraz, jak wygląda. Jeśli nie chcecie widzieć też tej kreski, to właśnie odznaczcie. Widzicie, troszkę zboczyło z kursu z racji tego, że dron leci troszkę nieregularnie, więc poprawimy to. O! I teraz zobaczcie, jak to wyszło. Teraz wytłumaczę Wam, na czym działa tak zwana interpolacja, czyli co się dzieje między keyframe'ami. Stworzyłem tutaj 8 kwadratów, które w tym momencie są zaanimowane w ten sposób. Czyli ich zmiana jest liniowa, czyli ich prędkość jest stała, nie zmienia się przez całą długość trwania animacji. Teraz pokażę Wam, że ta zmiana nie musi być wcale jednostajna. Mamy duże pole do działania, jeśli chodzi o Adobe Premiere Pro. Czyli wybieramy drugi kwadracik. Jak klikniecie prawym przyciskiem myszy na keyframe, zobaczycie na dole dwie pozycje: Temporal Interpolation i Spatial Interpolation. Pierwsza odpowiada za tempo, druga odpowiada za przestrzeń. Na razie skupmy się na Temporal Interpolation. Najprostszym sposobem zaanimowania w ładniejszy sposób tych dwóch punktów jest na pierwszym keyframe'ie, czyli tak naprawdę od tego, od którego się zaczyna, ustawić ease out, żeby Wam się nie pomyliło i nie ease in. Ease out ustawiamy z tego, którego wychodzi animacja, a ease in ustawiamy w tym, do którego jakby wchodzi animacja, na którym się kończy. Widzicie? Nasz kwadrat zmienił w tym momencie pozycję. To dlatego, że jego przebieg tutaj się zmienił. Czas, w jakim pokona punkt A, punkt B jest dokładnie taki sam, ale jego przebieg będzie inny. Zobaczcie.
W tym momencie możemy zobaczyć, klikając tą strzałkę tutaj przy pozycji, możemy zobaczyć jego właśnie zachowanie. Bo tak jak na porównanie w liniowym, macie liniowym. Tutaj, tak jak widać, na początku będzie przyspieszał, w samym środku jego prędkość będzie maksymalna, a następnie będzie zwalniać do końca i dokładnie w tym samym momencie dojdzie do mety. Ale widzicie, przy ease in i ease out nie mamy możliwości jakiejkolwiek edycji. Dlatego weźmy kolejny punkt i na pierwszym ustawmy Bezier, albo możemy też zaznaczyć obydwa i ustawmy Bezier. Po rozszerzeniu zobaczymy, że to też jest liniowe. Ale widzicie tutaj te dwie niebieskie takie rączki, drążki, one pozwalają nam na edycję. Czyli zróbmy coś takiego, czyli zacznie szybko, zwolni prawie do zera i przyspieszy bardzo. Widzicie? I to wszystko stało się dokładnie w tym samym odcinku czasu. Zwolnił, może tutaj się zatrzymał, bo jego prędkość, widzicie, dotknęła zera, ale po chwili przyspieszył i nadgonił kolegów. Weźmy teraz kolejny. Mamy tutaj tak zwany hold. Hold spowoduje, że zatrzyma naszą wartość aż do momentu napotkania kolejnego keyframe'a. Czyli w tym momencie tutaj daję hold i zobaczcie, co się będzie działo z tym. Dotknie, dotknie i widzicie, przeskoczył. Dotknie i przeskoczył. Także możemy na przykład tutaj w międzyczasie dać mu kilka keyframe'ów i na każdy dać hold. I zobaczcie, co się teraz dzieje. Będzie skakał od punktu do punktu, ale też dojdzie do samego końca. Jeszcze zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Czyli tak jak widać na grafie, to jest graf. Jego prędkość jest cały czas zera, bo on po prostu tak jakby się teleportuje z punktu do punktu. Weźmy kolejny i ustawmy tutaj auto Bezier. Dokładnie dzieje się to samo. Różnica między Bezier, auto Bezier i Continuous Bezier jest bardzo mała. Praktycznie są identyczne, bo edycje można robić te same na nich. Więc sprawdźmy, jak ten będzie działał.
Robi się dokładnie to samo, więc go może trochę zedytujmy. O, niech tak o. Czyli ruszył bardzo szybko i pod sam koniec, można powiedzieć, prawie się zatrzymał. To weźmy jeszcze szósty. Na szóstym ustawmy Continuous Bezier. Co nam się włączy? Dokładnie to samo. Zróbmy tu coś takiego. Na siódmym zróbmy też Beziera, ale w tym pobawimy się. Takie zrobię, a na tym zróbmy też Beziera, ale zróbmy mu na przykład w środku jeszcze jednego keyframe'a i tutaj jeszcze jednego keyframe'a. Rozłóżmy je, dajmy wszystkim najlepiej auto Beziera i zobaczcie, jak one teraz wszystkie będą się zmieniać. Każdy dochodzi do punktu mety w tym samym czasie, ale w inny sposób. Teraz na przykładzie naszego logo pokażę Wam, na czym działa Spatial Interpolation. Czyli bierzemy nasze logo filminds, włączamy mu animację, biorę i przesuwam w czasie. Widzicie tutaj tą kreskę, co się tworzy? Każda ta kropka to jest klatka, czyli w tym momencie widzimy, że co klatkę będzie liniowo zmieniał pozycję aż do tego momentu. I weźmy jeszcze tutaj. Widzicie, automatycznie nam się zakrzywiła z racji tego, że je wszystkie mamy ustawione już na auto Bezier, ale ustawmy z powrotem na liniowy. Czyli widzicie, pyk, odbije się pod takim kątem, jakim jest. Nie ma żadnego złagodzenia. Tak samo klatki, widzicie, są idealnie wszystkie obok siebie. Będzie pokonywał tą przestrzeń równostajnie. Więc weźmy teraz, ustawmy na przykład mu Bezier, edytować. Możemy ją zrobić tak. Możemy ją tą zrobić tak. Zobaczcie, jak to teraz będzie wyglądało. No i inaczej, kompletnie inaczej. Weźmy teraz te punkty Auto Bezier, czyli to automatycznie wszystkie beziery, jakie mamy, one po prostu łagodzą to przejście. Continuous Bezier zrobi dokładnie to samo, ale jeszcze widzieliście, tutaj lekko zagiął, więc można powiedzieć, one są identyczne. Ja zawsze korzystam z Bezier albo ease in i ease out.
Tu niestety nie mamy ease in i ease out, więc wystarczy nam na każdym podpunkcie Bezier i możemy działać. I to by było na tyle.